Znajdowali się razem.
Języki ognia.
Pełni zdumienia.
Uderzenie gwałtownego wichru.
Głosili wielkie dzieła Boże.
Szum z nieba.
Napełnieni mocą z wysoka.
Nowy początek.
Bardzo wielu ludzi dzisiaj chce zacząć coś na nowo.
Ale brakuje im mocy.
Maryja, oblubienica Ducha Świętego, wskaże nam drogę.
Zapraszamy na wieczorne czuwanie z Maryją, oblubienicą Ducha Świętego.
Wigilię Zesłania Ducha Świętego.
Bazylika Kodeńska,
18 maja,
godzina 19. Serdecznie zapraszamy.
Serdecznie zapraszamy!